Jest jedenasta. Nie no, jedenastej nie ma. Jest po dziesiątej dwadzieścia. Wstaliśmy już dawno temu, ale się byczymy. A dziewczyny i chłopaki, znaczy chłopak, jeden, jeden chłopak śpi. Dziewczyny też śpią, bo Lucy przyjechała. Mieliśmy iść na imprezę, ale y, spotkanie rodzinne, ale niestety zostało odwołane z przyczyn takich, mm, jakby to powiedzieć, no z niczyjej to winy, no ale niestety impreza się nie odbędzie, a szkoda, bo już byłam przygotowana. <laughs> Byłam przygotowana totalnie na, na te wyjście. No trudno, trzeba czekać do za tydzień. E, dziewczyny dzisiaj idą na, na, na imprezę, do Glasgow sobie jadą, mały y, idzie do kina, wczoraj go Daria wzięła i wczoraj y, był na obiedzie, na deserze i na trampolinach, y, czyli chrzestna. Y, Diego bierze chrzestny, idą do kina, także Russell ma super, y, aby tak dalej, a my, my sobie chyba pójdziemy później e, pomału e, spacerkiem na zakupy, e, później wieczorem drugi raz. Tak mi się wydaje. E, dlatego łapię za kamerę. Nic specjalnego nie będziemy robić, ale szczerze powiedziawszy mam ochotę dzisiaj wypić jakiegoś drinka i po prostu się go napiję, bo na niego mam ochotę. Już wczoraj miałam ochotę, mieliśmy dzisiaj wyjść, mieliśmy dzisiaj się zabawić, zaszaleć, więc dlaczego się nie zabawić i nie zaszaleć we dwójkę w domu? Słuchajcie, często jest tak, że ludzie oskarżają drugie osoby o coś tam, o cokolwiek, nieważne. Patrząc na jakąś osobę, która się wiecznie uśmiecha, jest zadowolona i tak dalej, nie wiecie, czy ta osoba na przykład nie choruje na jakąś depresję lub nie ma jakichś stanów lękowych, albo czy nie ma po prostu jakiegoś zdrowotnego problemu. I moim zdaniem pisanie czy mówienie do kogoś, mówienie to się mało zdarza, bo ludzie e, przeważnie nie mają odwagi powiedzieć to, i, e, co myślą, i dlatego e, jest tak dużo hejtu e, w sieci, e, bo łatwiej jest e, anonimowo e, napisać jakąś bzdurę. W ten sposób może ranić jedna osoba drugą. A kto w tych czasach się martwi o to? No właśnie, zwróćmy uwagę na to, że yy, może być odwrotnie, że ta uśmiechnięta osoba, która stoi przed wami, ma naprawdę tysiące, miliony problemów, tylko po prostu nie mówi o nich, bo nie ma takiej potrzeby. A wy możecie naprawdę ym, zranić y, ludzi. Traktujcie kogoś tak, jakbyście sami chcieli być traktowani. I to jest naj, najłatwiejsza, najfajniejsza zasada. Ja zauważyłam, że mam tysiące wspaniałych osób, które przychodzą. Co, kochanie?
Kawkę drugą? Yy, które przychodzą i, i na, już od, od lat, od lat, kiedy nagrywam i, i trzymamy się naprawdę w takim fajnym tym. Te osoby właśnie widzą, że tutaj nie mam co, co udawać, że jestem jaka jestem, co myślę, to mówię i, i tak powinno być. Też mam swoje problemy, oczywiście, że mam swoje problemy, oczywiście, że mam swoje mm, żale i tak dalej, ale nie mówię o tym, bo chcę się skupić na tych fajnych rzeczach, na tych miłych rzeczach, nawet takie wyjście razem z Miśkiem do sklepu. Tak, dobrze słyszycie, na piechotę, chociaż już mam ochotę kupić samochód i kupię samochód i kupię samochód jakiegoś kapelusza starego, yy, na, żeby pojeździć nim rok, zanim się przygotuję do takiego, bo chciałam czekać do wakacji, ale yy, znaczy wakacje chcę kupić, ale chciałam kupić inne, ale wiecie co, kupię obojętnie jaki, taki aby jeździł, żebyśmy mieli coś na wakacje, bo ja w wakacje nie dam rady siedzieć w domu. Po prostu nie dam rady, a komunikacją można by było, bo świetne są połączenia, ale to chodzi o czas, o czekanie na pociąg, na autobus, na przystanku, na taksówkę, o czas. Chodzi o czas. Ja nie mogę zostawić psa na cały dzień w domu y, samego i, i, i później na przykład, nie wiem, trzy godziny jechać gdzieś tam, y, czy tam godzinę w tą, czy w tą y, pociągiem, gdzie mogę na przykład samochodem dwadzieścia minut. Rozumiecie? I po prostu mm, ja muszę pochodzić po górach, bo energia mnie rozwala. W ogóle za chwilę się przebieram i idę ćwiczyć, bo, bo uwielbiam ćwiczyć. Uwielbiam ćwiczyć i wtedy e, wylewam swoje gorzkie żale i tak dalej na, na dywan, na matę. No. Także taki początek. Taki początek. Starajcie się czynić tylko dobro. I poszerzać jej uśmiech i, i, i dobro. A będzie fajnie. Kurczę. Wiecie, to tam do mnie ktoś przyjdzie, ja mam tyle kciuków, tyle jakichś dziwnych ludzi do mnie zagląda, żeby mi popsuć dzień. Uodporniłam się już dawno. Kasuję w, te komentarze i wyrzucam do, do śmieci po co. Nie ma, nie mam takiej potrzeby. Mało tego, nie będę się denerwowała z jakichś... Dziękuję. Z jakichś yy, yy, przyczyn, że ktoś coś. Dobra, do później. Zrobił taki zapach bekonem. Nieładnie, nieładnie. O, o, tam. Jestem ja, dupeczka. Czekajcie. Yeah!
Dobra. Tak wyglądam. Tak wyglądam w tym stroju. Patrzcie, jak mięśnie widać. Jak się wciąga. Po co? Patrzcie. Mm, jest moc. Tak wyglądam w tym stroju. Myślałam, że on jest duży. On jest duży, on jest szeroki. Jakby był mniejszy, by było ok. Troszkę, ale ja wolę na Wishu kupować większe rzeczy, bo tak powinno być. Czuję się fajnie w tym. Czuję się naprawdę w tym dobrze. Misiek twierdzi, że też dobrze wyglądam. To najważniejsze. Idę ćwiczyć. Nie ma to, że sobota, że, że pachnie, że bekonem, którym bym skosztowała w tym momencie całą blachę. Ale wolę na przykład zamiast bekonu wypić sobie drina. Tak, dobrze słyszycie. No, ja nie jestem na jakiejś takiej ścisłej diecie. Cały tydzień jem ładnie, grzecznie, ale jak przychodzi weekend, to sobie pozwalam na różne rzeczy, bo weekend rządzi się swoimi prawami. Takie jest moje zdanie. Dbamy o, o wszystko. Dobra. My tu gadu gadu. I dokończycie sobie sami. Muszę sobie podłączyć laptopa do telewizora. Włączam sobie i jadę z koksem. Jutro mam dzień regeneracji, jutro w ogóle nie ćwiczę. Mhm, zawsze niedziela jest dla mnie odpoczynkiem. Takim totalnym odpoczynkiem. A że mały dzisiaj jutro wychodzi, to już mówi, że on jutro chce cały dzień leżeć, grać i oglądać telewizję. A ja mówię, to dla mnie akurat wypada dla mnie ta leżąca niedziela, więc domyślacie się, jutro jem, leżę i oglądam. A dzisiaj muszę się zabierać za... za... Nie umiem napiąć mięśni. Nie umiem. Ze, ze, ze ćwiczenia. Tak, zabieram się, bo czas leci. A jestem głodna, takie zapachy. Czy trening był taki rozciągający, ale powiem wam, po tym jak codziennie się tak skacze i biega i się poci, że pot kapie, to dzisiejszy pot to jest pikuś i czuję taki lekki niedosyt, ale powiem wam, że jak się ćwiczy sześć, pięć, sześć dni w tygodniu i do tego ma się jeszcze różne, tysiące różnych obowiązków, różnych zajęć, to taki trening jest bardzo, bardzo przydatny i wtedy pracują inne mięśnie, rozciągają nie tylko mięśnie, ale też kręgosłup fajnie pracuje. Bardzo lubię od czasu do czasu takie ćwiczenia i uwielbiam Ewę za to, że właśnie miesza nam te ćwiczenia i doskonale wie, kiedy pobudzić jakie, jakie mięśnie. To jest fantastyczne. Dobra, idę jeść śniadanie. Misiu przygotował, więc czeka specjalnie na mnie, aż skończę i dopiero później pójdę się wykąpać.
Misiu dawno nie robił jedzenia dla nas. To wygląda jak pizza, wiesz?
Mhm. No bo to jest pizza. I tutaj to ciasto naokoło jest z serem w środku, nie? Tak wiesz.
Tak, tak, tak. Eee, jak to w ogóle się nazywa? Się nie nazywa.
Takie coś.
Misiu zawsze robi... Znaczy dawno nie robiłeś, oj bardzo dawno.
Dawno tego nie robiłem. Jajecznica mi już zbrzydła póki co.
No to są jajka z dodatkami. Najpierw e, dodatki podsmażone, tak?
Jajka na winie.
No wiecie.
Trochę bekonu, jakieś tam chorizo. Jak jajecznica z resztek, można powiedzieć, no.
No i tylko zapiekane.
Papryka, pomidor, cebula. Usmażone wszystko, później do tego tylko delikatnie przestudzone, do tego jajka. Trochę sera po wierzchu, bang, do piekarnika i już.
Super, tylko że bardzo dawno nie, misiu nie robił. Zawsze było jakieś takie... A co tu jest? Hmm.
Hmm. Drugie śniadanie prawie.
O, zobaczcie, ja do wszystkiego zawsze mam piękne... Aha, miałam jeszcze na... Nie, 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 jeszcze nie! Jeszcze ten sprzęt. O, patrzcie, jaką mam piękną tą...
Ja już dziurę tam zrobiłem.
To nie rób dziury.
To co mam teraz zrobić? Dosztukować?
Sklej. <laughs> Nie żartuję.
Idę po superglue.
Yy, zawsze mam tak... Zawsze są warzywa i jak na słodko to zawsze są owoce. Nie ma to tamto. Dobra, idę na Instagrama jak coś. Proszę, zobaczcie jak fajnie. Mam tylko oczywiście zepnę włosy sinokoperkowy brąz. Yy, włosy podobają mi się. Zero makijażu, zero, totalnie zero, ani brwi, ani podkładu, nic, totalnie nic, bo mam zrobione rzęsy i się najzwyczajniej w świecie przestaję malować. Tadam! Oczywiście na jakieś tam większe wyjścia, czy tam na randki. E, zrobię się, zrobię się ładna, ale na tą chwilę e, mi wystarczy, czuję się dobrze, jestem po treningu, wykąpana, odświeżona. E, świetnie, tak, złapałam za kamerę, pies się cieszy, e, żeby nie było, to on tak zawsze. Mój Duduś mały jest jeszcze e, w kinie. W sumie to on i tak późno wróci, a my się zbieramy i idziemy na zakupy, także narzucę tylko bluzę, włosy zepnę, e, plecak narzucę i, i tak o. A Misiu co robi?
Odpoczywam.
Nie, Misiu ma fazę.
Już nie ma fazy.
Ma. Znaczy nie masz te...
Nie żeby był jakiś pijany czy coś, że ma fazę.
<laughs> Nie, nie ma fazy na, że fazę, że jest y, zafazowany, nafazowany. Tylko że, y, postanowiliśmy, że zaczynamy szukać auta. No i znaleźliśmy dwa takie. Będziemy sobie sprawdzać. Później znajdziemy dwa kolejne, pojedziemy je sprawdzimy i tak...
Nie, bo może być tak, że ten pierwszy nam się spodoba. Nie mówię co, jak, gdzie, za ile, z kim, po co, dlaczego. Tylko po prostu ch- chcemy mieć już samochód. Tak, kochanie? Chcemy mieć już?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
Ile można?
Słucham?
Ile można?
No już, już. Ojejciu, ty chcesz się bawić z panciunią. A panciunia teraz, no dobra, chodź, ale do salonu, chodź. Chodź do salonu. Trochę muszę się z piesiełem pobawić, póki pan tam patrzy, czyta jeszcze odnośnie samochodu. No, no to, o tak, dobra. Dawaj. Szczęśliwe dzieci to szczęśliwa pancia. O tak. Tak, dobry pies. Dawaj. Ha. Ha. Good boy. No. Takie to klimaty sobotnie. Także, nie wiem, zobaczymy, jak to się zdarzy, czy idziemy, bo dzisiaj e, Misiu podrzucił mi pomysł, że jemy na obiad lasagne, więc idziemy kupić składniki i po flaszkę. Uhu! Także będę oglądała Dynastię i... Okej? Jesteś okej? Zaschło ci w gardełku? Tak, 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 tak. Dobra, zbieramy się, pokażę wam później, co kupiłam. Byłam w rozpuszczonych włosach, ale teraz spięłam.
Rozpuszczalny.
Zjedliśmy w rozpuszczalnych. Spięłam się.
Czemu mnie macasz?
Gdzie lubię macać? A kogo mam macać?
Okej, dobra, to macaj.
<laughs> E, zakupki były zrobione. Poczyniliśmy zakupy. Dobra.
Dobra. Jedziesz.
Jadę same niezdrowe rzeczy. Żółte karteczki i te sprawy. Kawa, soki do drinków. Dzisiaj będą drineczki leciały z wódeczką. Ananas i pomarańcz. Do tego grenadina i wódka. Taki drink będzie. On się nazywał Night coś tam, ale co?
No i coś tam, nie pamiętam.
Nightmare?
Nie, nie, nie pamiętam.
Nie wiem. Nie, nie, Nightmare nie. Dla Laury soki tutaj na jutro na rosół, chleby, awokado, margaryna, pasztet, mięso do lasagne, makaron babuni na jutro, pora, ziemniaczki, banany, jeden ser, Kukurydza baby, jabłka, ogórek, banany, kucharek mi jest potrzebny. Od czasu do czasu używam. Staram się już w ogóle nie używać, ale czasami mi jest potrzebny. Słuchajcie, dla mnie y, do, do sosu beszamelowego daję zawsze, więc później mi na długo, długo starcza. Laura często robi, więc e, majonez light, Maggi, lasagna i paczki, dwie paczki nu, nuggetsów, limonki i ser żółty. I to by było na tyle i sześćdziesiąt funtów pękło. Nie wiem. A, i jeszcze e, do orchidei taki, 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 taki plant food, takie jedzenie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy podziała, włączam, chowam i będę robiła lasagne. Lubię.
Lubię to.
Wygląda jak pizza, jest tak wielka, bo to na sześć osób. Także będzie wyżera. Później sobie wyty... Uważaj, kochanie, żebym cię nie dotknęła tym gorącym. Nieprawda. O Jezu, nie dam rady, tam jedną ręką albo tam, ale...
No lepiej, żeby kamera spadła.
<laughs> A, prawie cię dotknęłam.
No.
Dobra. Ale gorąco mi się zrobiło. Wstawiam budziczek i później będziemy jeść. Patrz, jak ja, jaka jestem czerwona jak po treningu.
No.
Ciśnienie mi skoczyło.
Jaki masz nos czerwony.
Pijacki.
Ale przed piciem?
Na samą myśl.
A. Okej.
Dobrze mówię, dzisiaj nas dużo jest. Ja nie pokażę ludzi, ale pokażę, co jemy. Lila, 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 lasagna. Mamusia robiła i dziewczyny też już idą. A ja idę usiąść. No i będziemy sobie jeść. W sześcioro. Dobra, misiu, misiu robi... Co?
Co?
Co robisz?
Ja nic nie mówiłem nic. No drinki.
A jakie?
Nie wiem, jakieś takie.
A jak się nazywa?
Nie pamiętam.
O, nie pomagasz.
Ale nie przeszkadza.
<laughs> Nie, yy, Summer Night?
Coś takiego.
Nie pamiętam, jak się nazywa. Także, o już sobie sprawdzę, bo tutaj mam Exotic Summer Night.
To nie to.
Mniejszy jest u góry. Nie, to jest najmniejszy, co mamy, kochanie. Tam to jest najmniejszy. Nie mam większego. A nie przynieść ci z...
No ale my to robiliśmy zawsze?
Tak. Wiesz, gdzie robiłeś?
Aha, tu dobra są, okej, tu są mililitry.
No. I tu masz pięćdziesiąt, więc gdzieś tu robiłeś.
Czy może przynieść ci shaker?
Nic nie będę szykował.
Nie? Okej.
Będę lał na oko.
Lej! O Jezu, jakaś gęsta.
No w zamrażarce była.
To dobrze chyba.
A że ma trzydzieści siedem i pół?
Nagrywam? Tak? Ale możesz powiedzieć, czy nie? No dobra. Patrzyłam jak... Uuu, fokus! Straciło jedna, jedna minuta. Dobra. Te drinki wyglądają tak. Wtedy nie pokazałam. Bateria pada mi się. Szybko, szybko pomachaj. <laughs> Te drinki wy, y, wyglądają tak. Dziewczyny się szykują, wychodzą na imprezę, a my staruszki oglądamy Dynastię i pijemy drineczki. A mało u siebie gra. Bo mówił, że dwa dni chodził, znaczy cały dzień był z wujkiem w kinie, znaczy pół dnia, wczoraj był cały dzień z ciotką i ma ochotę sobie pograć. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Buźka wielka, papa.